7 listopada, kilka minut po godzinie 12, na ulicę Słubic wybiegli uczestnicy 36. Narodowych Ulicznych Biegów Niepodległości. W ten tradycyjny sposób rozpoczęło się świętowanie w ramach cyklu Słubice dla Niepodległej. Przedszkolaki, uczniowie szkół podstawowych i młodzież połączył duch zdrowej rywalizacji oraz radość ze wspólnego biegania.
36 raz spotykamy się tutaj w ramach obchodów Narodowego Święta Niepodległości.
Gratulujemy dziewczętom, dziękujemy. I za chwileczkę ostatnia z dekoracji w tym bloku, a więc rocznik 2-16 chłopcy, miejsce trzecie Cezary Szram, miejsce drugie Antoni Koszał, a wygrywa Antoni Kurzawa.
Dzisiaj świętujemy poprzez aktywność ruchową organizację biegów ulicznych o Puchar Słubic. 24 biegi, prawie 1000 startujących dzieci, rozpoczynając od przedszkola, kończąc na zawodnika, uczniach szkół średnich. Pierwsze biegi są o Puchar księdza kanonika Józefa Zadwornego, tego księdza, który wspólnie razem z nami rozpoczynał po prostu wspólną działalność w ramach aktywności ruchowej. Natomiast biegi szkół średnich są o puchar kolegi świętej pamięci Piotra Kiedrowicza. Ja natomiast bardzo serdecznie dziękuję wszystkim szkołom, dziękuję wszystkim służbom, które pomagają nam w sposób bardzo sprawny zabezpieczyć trasę biegu. Dziękuję gościom, bo mamy dzisiaj niezliczoną ilość radnych Rady Miejskiej w Słubicach, radnych Rady Powiatu, a przede wszystkim gospodarzy w osobie pani burmistrz Marzeny Słodownik i starosty pana Leszka Bajona. Także dziękuję jeszcze raz i myślę, że do końca zawodu będziemy się cieszyć wspólnie, rozpoczynając narodowe świętowanie.
Oficjalnego otwarcia biegów dokonali burmistrz Słubic Marzena Słodownik oraz starosta słubicki Leszek Bajon.
36 raz biegi, ale tak naprawdę my dzisiaj, 7 listopada, zaczynamy w ogóle wszystkie uroczystości związane z rocznicą niepodległości.
To pierwsza sprawa, nie w skarpecie, nie w bucie, a ja panią zapytam, czy pani zawodnik miał kartkę, bo to może wszystko za chwilę rozstrzygnie. Tak.
I ja się bardzo cieszę, że tutaj się spotykamy, że jest piękna pogoda, że 36 biegi, że taka frekwencja, że te maluszki właśnie śpiewają hymn polski, Mazurka Dąbrowskiego, czują to, mają przekazane, tradycja.
Pamiętajcie o tym, żeby kartkę mieć w dłoni, kartkę dawać sędziom na mecie i z tą kartką, że tak powiem, ogarnąć, bo my na podstawie tych kartek później czytamy klasyfikację.
Ale drodzy Państwo, przede wszystkim chciałabym dzisiaj i podziękować wszystkim organizatorom, ale zaprosić na kolejne uroczystości, które są związane z rocznicą niepodległości, odzyskania niepodległości przez Polskę, bo dzisiaj biegniemy po wolność i niepodległość, ale też biegniemy ku pamięci Piotra Kiedrowicza.
Jesteśmy gotowi na kolejny bieg?
To jest bardzo istotne, żebyśmy o tym pamiętali. A kolejne dni spędźmy tak, żeby rzeczywiście uczcić to święto. Ja już dzisiaj zapraszam na 11 listopada od uroczystości patriotycznych w kościele, po biegi niepodległościowe i po uroczystość tutaj na Placu Bohaterów. Będzie pięknie, będzie piknik dla mieszkańców, będzie odsłona artystyczna, także świętujmy to tak, jak możemy najlepiej.
Dlatego mamy dzisiaj przepiękną pogodę, wspaniałą imprezę i właśnie to jest ta Uświęcenie tego dnia, który jest 11 listopada, my dzisiaj wcześniej to obchodzimy, ale dla tych dzieci wszystkich będzie to zawsze pamiątka, że biegły, że tego dnia uczestniczyły w takiej wielkiej imprezie i trzeba dodać, że ta impreza już nabiera z roku na rok coraz większego splendoru, coraz więcej dzieci chce uczestniczyć i to jest najwspanialsze chyba, że przez patriotyzm, przez sport. Bardzo ładna idea.
Aż nie chce się wierzyć, że to jest już 36. raz.
To właśnie dzisiaj mi zabrakło tego, zawsze witał mnie Piotr Kiedrowicz i zabrakło mi jego głosu. I tak sobie z sentymentem wspominam, jak zawsze tą imprezę on prowadził, ale widzę, że ma godnych następców, a gdzieś tam w niebie na pewno patrzy na nas i docenia, że jego idea jest krzewiona i dalej są te biegi.
Podczas otwarcia wspomniano o Piotrze Kiedrowiczu, pomysłodawcy biegów, który zmarł w tym roku, a wśród gości obecne były dzieci Piotra, Marcin Kiedrowicz i Olga Kiedrowicz-Świtalska, którą poprosiliśmy o wypowiedź.
Bardzo się cieszę, że przede wszystkim, że mogliśmy tutaj rodzinnie przybyć i zobaczyć, jak młodzież biega. To zawsze było dla taty bardzo ważne, żeby młodzież uczestniczyła dla własnej satysfakcji, dla własnej radości, więc myślę, że faktycznie cieszy się z góry. Tak rodzinnie też się cieszymy, bo najmłodsza wnuczka taty również dzisiaj wzięła udział. Miło było to obserwować, jest to bardzo wzruszające i też ze swojej strony chciałam podziękować wszystkim, którzy uczestniczyli w tym wydarzeniu.
Co, jak tam trasa?
Bardzo dobrze.
Jak to zrobić, żeby wygrać? Ćwiczyć, biegać?
Trzeba bardzo dużo trenować. No, trenować i trenować. Trudno, ale czułem, że mogę mieć jeszcze wygraną, tylko tam się zmęczyłem na Placu Wolności.
Mhm. No dobra, ale dałeś radę.
Tak.
Piona, super, brawo.
No ciężko strasznie, męcząca trasa.
No i co, ale co byś więcej powiedział? Doradziłbyś kolejnym grupom, żeby co robiły, jak biegły?
Rozkładały siły.
Dobra, super, dzięki.
Mądrze.
Bardzo ciężko. Trasa bardzo męcząca.
Męcząca, ale dałeś radę.
Tak.
W ogóle jaka trasa była w ogóle?
No nawet ciężka, ale no, w ostatniej chwili wyprzedziłam koleżankę.
No. A masz miejsce, które jak to wygląda? Trzecie miejsce.
Tak, trzecie miejsce.
Gratulacje, naprawdę bomba.
No fajnie było.
No fajnie. Ale żadnego miejsca nie zajęliśmy.
Ale
Ja zajęłam piąte, ale nic nie dostałam.
nie zawsze się wygrywa.
Tak.
Następnym razem pokażecie.
Tak. Tak. Będzie lepiej.
Będzie lepiej. No, a co byś poradziła tym, co teraz będą biegli? Na co muszą zwrócić najbardziej uwagę?
Żeby się nie wywalić na starcie, tak jak mi się śniło.
Śniło ci się, że się wywaliłaś?
Tak.
Czy zdarzyło ci się?
Zdarzyło i wczoraj mi się śniło, że tak się znowu stanie.
No ale dałaś radę. Brawo. Uliczne biegi to nie tylko rywalizacja, ale przede wszystkim wspólne, radosne świętowanie niepodległości. Słubice rozpoczęły obchody 11 listopada w najlepszym stylu, na sportowo, z pasją i biało-czerwonym sercem.